Witam ponownie w grze Teardown, czyli <laughs> zabawa w złodzieja plus jedna wielka demolka. W poprzednim filmie przeszedłem pierwszą, drugą i trzecią misję z kampanii, a to jest misja czwarta, Making Space to się nazywa. Muszę tutaj zrobić miejsce dla łodzi mojego zleceniodawcy, czyli pozbyć się tego domku, plus ukraść przynajmniej jeden z dwóch, przepraszam, nie ukraść, tylko utopić jeden z dwóch sejfów. Jeden znajduje się w tym domku, drugi tutaj w magazynie. Jak widać, nowa lokacja, port. No i cóż, od czego by tu zacząć? A chyba niszczenie domku zostawię sobie na koniec. Właściwie to już jest moje drugie chyba podejście do nagrania, bo w pierwszym się jakiś błąd zrobił. Zrobił się czarny ekran i nie dało się z tym nic zrobić. Nie pamiętam, czy w tym domu tutaj coś było. Muszę tu zajrzeć. No. Jejku, to nie terenówka. No dajesz, dajesz. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o jeżdżenie. Ach, ty gracie. Zły samochód. A, no dobra, to nie będę zaglądał. Ciekawe, czy te drzwi są otwarte, nie pamiętam. O, są otwarte. Chciałem je z młota potraktować. Ale nic tu nie ma. <laughs> Dobra, to pojadę po tamten safe. Może uda mi się go z dźwigiem wyciągnąć. Muszę tu sobie zrobić wyjazd porządny. O, już nie będzie problemu z bramą. Okazuje się, że dźwigiem można podnosić różne rzeczy, już sprawdzałem. Ciekawy mnie ten domek. Tu jeszcze chyba nie wchodziłem. Czy coś tu w środku jest? O, kasa, pieniążki. Puk, puk. Dzień dobry, co my tu mamy dobrego do zjedzenia? Aż mi ślinka leci. Może kebabik? No nie, nie ma czasu na kebaba. Trzeba zająć się <clears throat> zadaniem. Dobra, wiem, że safe jest tam. <laughs> To jest dyskretne włamanie, bardzo. <laughs> Okej, mam safe. Ale... Dobra, dobra, już. Nie, już więcej nie, starczy.
O, chyba mi się udało. Nie. <laughs> Przyczepił się do dźwigu. Może teraz? Też nie. Chociaż... Nie, nie, nie. Stój, stój. Dobra. Co teraz podniosłem? Nic. Jakiś złom. Save chcę, wiem, że można. No. Nie. No, chirurgiczna precyzja, uwaga. <laughs> Krzesło. Nie, krzesło nie. Jak zabawa w ten. O! Nie! O! A, udało się, dobra. Mam. I kula. <laughs> O, ciekawe, czy jest w tej grze ten takie, no, ten pojazd z kulą do <laughs> niszczenia domów. I to też, o. No dobra, <laughs> przygiąłem, widzę. <laughs> Dźwig się złamał. Dobra. Ale tyle tego przetoczę chyba. No, ciach. A. Też musiał upaść właśnie w ten sposób. Jeszcze ma ten przyczepiony. Mogę to rozwalić? O, a może to jest... <laughs> Chyba nie. No nic. O, dobra, zadziałało. O, już prawie. No, jeszcze troszkę. Jej, udało, zaliczone. <laughs> Udało się. Dobrze, to teraz drugi save. Weźmy samochód, bo to kawałek drogi. I jedziemy. W sumie nie byłem jeszcze tam u góry. Ciekawe, czy tam coś jest. Ciekawe, czy tam coś jest ciekawego. Mhm. O, jest jakiś coś cennego. Nie wiem nawet, co to było. <laughs> Odtwarzacz MP3? Może jeszcze coś? O tu. O, też coś. Lornetka. No. I drzewko uszkodziłem.
No dobra. No to teraz jedziemy po drugi safe. Drugi safe jest opcjonalny, ale w sumie czemu tego nie zrobić, skoro można? <clears throat> Pewnie następna misja znowu będzie na czas albo coś w tym stylu. Oj. <laughs> No dobra. Nic to. Drobne wgniecenie. Tam trochę szpachli i będzie załatwione, nie ma się co przejmować. Wydaje mi się, że muszę użyć siły. A może było otwarte? <laughs> Było otwarte. No trudno. Trudno się mówi. Czy tu coś jeszcze jest ciekawego? Chyba wszystko pozbierałem za tym pierwszym podejściem, a właściwie po co ja idę? Aha, po safe. I on jest tu. A tu coś było? Nie, jakieś graty. Ale właśnie tu mogę zrobić taki myk. <clears throat> Muszę najpierw się pozbyć tej łódki. Tur, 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 tur. Ciekawe, czy jakbym ją przewrócił, to czy dałoby się ją pływać? Albo tom. Albo tom. Nie, to jest <laughs> samochód. To jest samochód? Aha, ale bez kół. Pływasz? O, nawet pływa, tylko dziurę ma. No dobra, trudno. Teraz mnie trochę martwi ten samochód. Muszę chyba wjechać. No, wycofałem się. Muszę zaparkować go tu w środku, żeby mi nie przeszkadzał. O, idealnie. Idealnie. Normalnie piękny. I teraz, ale ta łódka też mi tutaj przeszkadzać będzie nadal. Sio. Sio. Łódko. Fu. O. Coś cennego. Wiosło. Mogę ją podnieść, tak? Nie, no mogę, mogę. Ups. <laughs> Zrobiłem dziurę w murze. No nic. Dobra, teraz muszę się tak, nie potrzebuję tego. I robimy włamanko. Gdzie był ten safe? Chyba tu.
Jeszcze troszkę. Idealnie. Normalnie milimetry, to znaczy co do milimetra wymierzone. Ta ściana już taka była. Teraz fajnie by było, jakby... O! Jakby twórca gry dodał trochę... Zresztą to już byłaby bardziej skomplikowana fizyka, ale jakby ciężar. Że niektóre rzeczy się po prostu łamią pod swoim ciężarem, bo domek może się trzymać praktycznie na jakimś tam dosłownie kawałku, na jednym słupku. No i udało się. Teraz jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. I chlub. Plum. Tadam! Zrobione. No tak przy okazji trochę mi się tutaj ciężaróweczka podziurawiła, pogniotła, ale jest to... Są to uszkodzenia, na które mogę sobie pozwolić. Jestem w stanie je zaakceptować. To coś wolno jedzie. O! Ten pojazd jest w lepszym stanie, więc weźmy go. Ale nie, jak coś tu jest z fizyką, że jednak to się zawala. <laughs> No to teraz jeszcze tamten domek i załatwione. To tu zrobił dziurę w moście. Czyżby ja? Lampa. Ups. No dobra, to trochę będzie ciężko wykorzystać. Ale może chociaż przypuszczam, że się załamie pode mną ten most. A nie. O nie. I się zaklinowałem. <laughs> No cóż, nie o to mi chodziło.
Co się stanie, jak zrobię tak? A co się stanie, jak zrobię tak? I tak. <laughs> O, udało się. Proste. <clears throat> Dobra, jeszcze się utopię. Mogę wejść na to jakoś? Mogę. Co będę szedł na nogach, <laughs> jak mogę podziurawić statek i popłynąć do mojej łodzi ucieczkowej. I uwaga, uwaga, lądujemy. Normalnie amfibia, prawie. I udało się. Zadanie wykonane. Ciekawe, co mnie czeka w następnym. Czy ta sama mapa, czy coś innego? O! Nowe narzędzie. No czemu jestem na dachu? Co, mam dziurę załatać? Idealnie. Naprawione. Uuu. Deszcz pada. Nawet ładnie to wygląda. Kurczę. Jak na grę zrobioną praktycznie z klocków. Czy chyba z wokseli. Co to jest? Okej. Powinno być otwarte. Ach, suchutko. I co to za narzędzie? <laughs> Shotgun? Uuu. To mi się podoba. <laughs> Fajne. No dobra, muszę to ulepszam koniecznie. Shotgun. Range damage, rounds. Uuu, drogie to, ale mam trochę kasy. Więc weźmy może, zwiększmy range, zwiększmy ilość pocisków do 36. <clears throat> No na nic więcej mi nie stać. Dobra, jakie wiadomości? Fantastyczne. Co teraz? Aukcja samochodów klasycznych. I ciągle przegrywa. I co musimy zrobić, żeby...
Aha, muszę dwa samochody zdobyć. I widzę, że jednak ta sama mapa. No dobra. Czyli pewnie tak naprawdę będzie na czas. O, tu muszę samochodami podjechać. Gdzie ja jestem? Aha, tu. I gdzie te samochody są? Niby? Tu jest coś. Co to jest? Dokumenty. To są samochody i dokumenty. No dobra, no to zobaczmy. Jakoś trzeba będzie wjechać tam. Ale tu widzę, że jest uniwersalny otwieracz do bram. Tu kolejny. O, naprawili, proszę. No, już trochę kleju i już tekturowy domek naprawiony. Czy ktoś jest w domu? Dzień dobry, handluję takimi młotkami tutaj, może ktoś chciałby kupić? Halo? Nadają się do wszystkiego, potrafią naprawić. O, takie urządzenka, proszę, naprawione. Coś mam ukraść. Najwyraźniej. A, jest. Aha, dobra, czyli to jest pod alarmem. To niedobrze. Czyli pewnie to drugie też jest pod alarmem. Czyli będę musiał jeździć samochodem. Nie lubię misji na czas. Wolę się pobawić. No nic. Weźmy... Tak, to co? Myślałem, że samochody będą na czas, ale... O, a tu co jest? Też samochód? Car... A, ten jest samochodzik, jeden jest na statku, drugi jest w magazynie. No dobra, to trzeba sprawdzić, czy jak ukradnę samochód, to coś się wydarzy. Otwarte. Gdzie ten statek był? Tam? Ups. <laughs> Ups. Chyba tu. No. O, otwarta bramka. No dobra, ale jak ja mam ten samochód stąd wyciągnąć? I też jest alarm. Co? Jak ja mam go zabrać niby stąd?
Aha, tym można pływać. No dobrze. Aha, to jest wsteczny, to jest do przodu, ok. Czyli... Ojejku. Czyli wygląda na to, że muszę... Tur, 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 tur. Podstawić go sobie pod ciężarówkę praktycznie i potem wyjechać. A, prawie milimetry. Czy tak naprawdę mogę się wbić tutaj w nabrzeże? No, mogłem to trochę lepiej zrobić. Ale mogę jeszcze to poprawić. O. Jak się stąd wychodzi? O, tak. No, prawie idealnie. No, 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 no. O. No, no i pięknie. Teraz tak. Czyli zakładam, że drugi samochód też będzie pod alarmem. No i trzeba sprawdzić, ile ten alarm będzie działał. I sobie przejazd zrobić. Czyli ten samochód będzie tu? Aha, ten jest w ten sposób. Czyli ja mogę sobie tym pojechać. No dobrze, to nie jest tak źle. Chyba że to jest przyczepione do alarmu. Dobra, to muszę jednak zrobić tak. Najpierw wyjadę tym. Jak oni tu w ogóle wjechali? Założę się, że mi się tak ładnie nie uda. Najpierw przystawię sobie ten samochodzik.
Przecież mam nadzieję, że on mi nie spadnie. Bo jak mi zleci, to się włączy alarm. No i co dalej? Jakby to zrobić dalej? O, tu jest mały samochód, to go wykorzystam. Dobra. <laughs> Nie, nie o to chodzi. Chyba starczy, tak? I teraz co? Teraz biorę ten samochód. Chyba Land Rover. Tak wygląda mi na Land Rovera. Nie mogę go za bardzo uszkodzić, bo to będzie mój samochód do ucieczki. Jadę po pierwsze dokumenty, drugie dokumenty i potem samochody. Mam nadzieję, że tak mi się uda to zrobić. Trzeba by od razu wykręcić. Ok. Znowu jakieś wandale tu były. Gdzie to było? Tu jest. Cokolwiek to jest. Części zamienne. Tędy będę wychodził. Idealnie. Dobra. Zapiszmy quick save. Nie wiem, co mnie czeka. Uwaga, start. Minuta. <clears throat> Źle zrobiłem, bo się nie przygotowałem tu. Nie pamiętam, gdzie to było. Gdzieś na piętrze. Nie zdążę. 20 sekund. No nie zdążę.
Kurczę, to nie takie proste. No bo teraz... No właśnie. No nie, czyli nie tędy droga. Chyba. Może łódką? O! O! Łódką byłoby szybciej, no pewnie. Tu prościutko, tylko muszę wtedy... Inaczej to zrobię. O, no właśnie. Trzeba inaczej. Samochód się przyda, ale w tym drugim domku. I wtedy to się może udać. Dobra, droga ucieczki. Po pierwsze tu. Po co tracić czas? Można wyjść tędy. Właściwie będę wchodził tędy. <laughs> Tędy. Dobra, po schodach, tu, tu. I z powrotem do samochodu. Że mnie tutaj nic nie zatrzyma. Może tym <clears throat> pojazdem. O! Dobry, fajny, szybki. Dźwięk trochę jak kosiarka, ale trudno. Dobra, podejście drugie. Muszę się zastanowić, czyli tak. Idę tu. Muszę sobie drugie wyjście zrobić. Idę tu, płynę tam. Biorę rzeczy do samochodu i tamte samochody. Ok, drugi quick save. Uwaga, start.
No lepiej, lepiej. Nie trafiłem w schody. Do samochodu. Mogłem zostawić włączony silnik. Bierzemy ten. Mam nadzieję, że nie muszę tutaj wycelować. No zjeżdżaj. Uff, dobra. 18 sekund. Dobra, chyba zdążę. Chyba zdążę. Uwaga, uwaga. Jeep Willys. I. Ucieczka. Wow, dobra, udało się. <laughs> Udało się. Mission accomplished. Świetnie. No, także kolejne dwie misje zaliczone. Trochę mniej demolki. Czyli to tak w parach wygląda, że idzie. Gdzie ja tu znowu jestem? To jest jakaś kukurydza? A, tu jest moja posiadłość. Brama, brama tu. To jest brama? To jest brama. No dobra, także tak to wygląda. Druga część, drugi film z gry Teardown. I nie przedłużając, widzimy się pewnie w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć.